W tym filmie będziemy musieli sprawdzić, jaki jest mój rekord. I czy wiedzieliście, że ja w tym filmie pobijałem cały czas swoje rekordy? Oglądajcie to do samego końca, nigdy do połowy.
Siemano Gitaro, z tej strony Marcel Gitara Team i słuchajcie, dzisiaj będziemy razem z moim znajomym sprawdzali, jak możemy długo grać na mapie Block Dash Endless. Dobra, więc mamy właśnie Block Dash Endless, nie spadnij i zaczynamy. I słuchajcie, bardzo ważna informacja, już za dwa dni odbędzie się premiera teledysku Marcel Gitara Holiday Mode. Tak naprawdę długo pracowaliśmy nad tym teledyskiem i będziecie też mogli kupować już pendrive'y właśnie też za dwa dni. Więc naprawdę no wyczekujcie na tą premierę, bo teledysk jest naprawdę cudny. Bardzo mi się fajnie, fajnie się bawiłem w ogóle na, na tym teledysku i no po prostu no wyczekujcie też na kolejny teledysk, który będę, będziemy planowali pewnie zrobić, pewnie we wrześniu, nie wiem, zobaczymy, to się, to są takie na razie plany, że będziemy planowali robić we wrześniu, ale nie wiem, zobaczymy, dobra. A my teraz mamy już tutaj, widzowie, szóstą falę i mam nadzieję, że przetrwamy, bo naprawdę e, teraz chciałbym jak najdłuższe, najdłuższe fale robić, dobra. Okej, teraz mamy trzynastą falę, więc idealnie, dobra, siup i let's go. Okej, jesteśmy. Teraz tutaj mamy czternastą falę, dobra. Na razie idzie bardzo łatwo, widzowie, nie ma problemów na razie, ale zaraz pewnie będą, dobra, piętnasta z głowy. Teraz szesnasta, o kurde! Dobra, musimy tutaj przelecieć i jesteśmy tutaj. Serio, widzowie, jestem tak spocony teraz, mam tak spocone ręce przez to, że no nagrywam ten film. Naprawdę jestem ciekawy, do jakiej fali dojdziemy dzisiaj w tym film odcinku, dobra. Okej, jesteśmy tutaj. Teraz kolejne kolce musimy przejść. No i ile tych kolcy jeszcze jest? No naprawdę jest dopiero dziewiętnasta, dwudziesta fala teraz. Mam nadzieję, że przejdziemy tą dwudziestą falę bez żadnych wypadków. A znacie mnie przecież, lubię triki robić, lubię, jak, lubię się wygłupiać, więc no sami rozumiecie, widzowie. Dobra, dwudziesta druga. Dobra, teraz dwudziesta trzecia. I na razie lajtowo jest, naprawdę. Okej, mam nadzieję, że tak zostanie jeszcze. Dobra, dwudziesta czwarta. Dobra, ja tutaj rozbijam mordo. Dobra, jak masz kanał na YouTubie, to pozdrawiam cię, mordeczko. Dobra, e, więc teraz tutaj jeszcze.
Rozbijamy, ale super, że mam te emotki. Dobra, teraz tutaj, no nie, i przechodzimy dalej, dobra, i teraz lecimy do kolejnej rundy. Okej, mamy kolejną rundę Block Dash Endless, nie spadnij. I jeszcze chcę wam powiedzieć coś o tym teledysku, że wydałem z, ze sto złotych więcej, więcej niż na teledysk Ho, niż na teledysk Odpoczynek w Kazimierzu, tak. Bo byłem tam w kilku miejscach, więc no o kurde, przeniknąłem przez bloki, dobra, tą piłką, czyli się da przenikać przez bloki tą piłką. E, słuchajcie, jeszcze raz wam powiem, że no wydałem dużo więcej pieniędzy na ten teledysk niż na Odpoczynek w Kazimierzu, ze względu na to, że byłem no w kilku mie- miejscach, ale to zobaczycie już na teledysku, dobra. A my teraz tu lecimy. Okej. Dobra, teraz mamy trzynastą falę, dobra, mam nadzieję, że nie zwarzywię tego, widzowie, naprawdę ja jestem z-, bardzo dobry, jeśli chodzi o te triki, ale czasami nam nie wychodzą i no musimy potem żałować tego, co zrobiliśmy. Dobra, teraz tutaj mamy piętnastą falę i mam nadzieję, że przetrwamy tak. Teraz ja mu tutaj rozbijam, widzowie, i mamy teraz szesnastą, teraz siedemnastą mamy. No i mam nadzieję, że no nie, nie odpadniemy w jakiś głupi sposób, a ja to zawsze robię, że, że odpadam w jakieś sposoby, których n-, naprawdę nie chcę. Dobra, teraz mamy dziewiętnastą falę i zostawcie lajka w górę, zasubskrybujcie moje kanały i kapitana też, tam jego kanał. Dobra, a my lecimy dalej. Wbiję, spróbujmy mu wbić do końca tych wakacji sto, sto, sto subskrypcji. Spróbujmy. Je, spróbujmy. Dobra. Okej, teraz mamy dwudziestą drugą falę. Dobra, i-, idziemy łatwo. Teraz tutaj, o kurde, musimy to jakoś się skupić, widzowie. Dobra, bo już raz zwarzywiłem. Nie na filmie. Dobra, teraz tutaj musimy się skupić. Gościu mi tutaj rozbija, więc naprawdę szacun. Dobra. I teraz lecimy dalej, widzowie. Dobra. I teraz mamy kolejną rundę. Block Dash Endless, nie spadnie i zaczyna. Okej, teraz mamy piętnastą falę. Okej, damy radę. Tak, daliśmy radę już to przejść. Teraz mamy siedem, e, szesnastą. No to co? Chyba tak, dobra. Chyba się albo przeoczyłem, albo dobra. O kurde, prawie bym odpadł. Dobra, uratowałem się, widzowie. Teraz tutaj musimy... Jezu, jestem tak spocony, tak zdenerwowany, więc musimy się skupić teraz, widzowie. Dlatego po prostu ja robię takie cięcie, żebyście też ze mną robili te... I do zobaczenia w kolejnych filmach.
Mister Guitar is currently in holiday mode. Please do not disturb him. Him.
Dziś wieczorem po kolacji wszedł gitara w tryb wakacji.